Sponsorem relacji jest partner Bike Maratonu, producent wody mineralnej Staropolanka. Bogactwo minerałów. Sponsorem relacji jest Grabek Promotion, organizator etapowego wyścigu MTB Bike Adventure 2013.
Jesteśmy we Wrocławiu, przekładana edycja wreszcie dochodzi do skutku.
Dokładnie mieliśmy tu być w kwietniu. Jesteśmy 22 czerwca w najdłuższy dzień roku. Mam nadzieję, że nie był to duży kłopot dla uczestników. No, przeciągająca się zima spowodowała te przesunięcia, ale jak widać, frekwencja dopisała. W tej chwili jeszcze na godzinę przed startem już jest ponad 1200 osób zapisanych. Myślę, że jeszcze dobije 100, może 200 uczestników. Także mam nadzieję, że te przełożenie nie wpłynęło na odbiór tej imprezy.
Dawno się już przymierzałam, niestety zawsze co roku jakaś kontuzja kolan, więc w tym roku się udało.
Pierwszy start?
Pierwszy.
Jaki dystans?
23.
Od zawsze jeżdżę na rowerze i w tym sezonie zacząłem jeździć w bike maratonie.
Wrocław, trasa znana?
Znana jestem, tutaj niedaleko mieszkam, także jeździłem już. Jest płasko, ale fajnie.
Jak na moje możliwości. Nie są ekstremalnie trudne, są edycje, gdzie tam trzeba trochę z siebie dać, ale są edycje, gdzie można spokojnie sobie przejechać, tak jak chociażby dzisiejsza wrocławska, gdzie trzeba pokręcić szybko, jeżdżę mini, także daję radę.
Zdradzi pan, ile to jest kilometrów na rowerze w ciągu roku w pana wykonaniu?
No w tym roku to tak trudno mi powiedzieć, bo jeszcze nie skończyłem, ale najwięcej to miałem 4,5 tysiąca.
Uwielbiam jeździć rowerem tego typu trasy. Także przygoda jest niesamowita, polecam wszystkim.
Na pewno dla zdrowia, dla rozrywki lepsze to niż balowanie.
Który to pana Bike Maraton?
Wie pan, nie potrafię policzyć. Praktycznie od 8 lat jeżdżę. Chyba będzie 8 lat.
To jak to się stało, że pan zaczął?
No, syn zaczął. <laughs> Syn zaczął. No potem jakoś delikatnie przeszedł na inne, trochę biega w tej chwili, no a ojciec najpierw woził syna na maratony, na góry i nie wyobrażał sobie, że można przyjechać w górach 50 kilometrów. Syn powiedział, że da się, no więc spróbowałem, no faktycznie się da. No i tak już jeżdżę, no, od 8 lat.
Poczucie? Dobrze. Trasa? Błota się nie boicie. Czyli jesteśmy przygotowani.
To nie ma o czym gadać, nie? No. To co, wyznaczamy minimum. Dwa pierwsze miejsca, jedno drugie.
Jako team, co tu dużo mówić, nie chcę mówić, że inni są lepsi, natomiast <clears throat> powiem tak, szanse na złoto inni mają, ale i tak my je zgarniemy. Nowy Kielczu!
Jaki to będzie dzisiaj dystans?
Dzisiaj jadę mini, dlatego że jestem pomiędzy wyścigami. Wczoraj jechałem na rowerze szosowym nocną jazdę indywidualną na czas, taki nowy wynalazek wrocławski, ciekawy wyścig. A jutro chcę wziąć udział w Mistrzostwach Polski Amatorów w Sobótce. To będzie wyścig, który będzie poprzedzał właściwe Mistrzostwa Polski zawodowców.
Czyli rower to taki trochę sposób na życie, na spędzanie wolnego czasu.
Szczególnie o tej porze roku, kiedy mamy długi dzień, dobre warunki, trzeba wykorzystywać ten czas i dużo jeździć.
Mamy piękne trasy, można powiedzieć, najpiękniejsze są okolice Wojnowic, Mrozowa i rezerwat przyrody Zabór. Tam są piękne trasy. Teraz buduje się nowy most na rzece Odrze. Dlaczego mówię? Niby nowoczesny most, ale z dużą ścieżką rowerową 12-kilometrową i od tej ścieżki planujemy odbicia do rezerwatu przyrody, do Wojnowic, czyli będzie, można powiedzieć, takie szerokie, duża ilość ścieżek rowerowych na terenie gminy Miękinia. Teraz wspólnie chcemy z osiedlem malowniczym również oznakowanie zrobić trasy bajmaratonu, żeby ludzie mogli ćwiczyć na przyszły rok.
Jak poradzić sobie ze zmianą opony, kiedy złapiemy kapcia na trasie?
Otóż <laughs> przede wszystkim musimy wyjąć starą oponę, starą dętkę oczywiście. Jeśli jeździmy na systemie dętkowym, wkładamy w tym momencie nową dętkę. Trzeba ją dobrze upakować w oponę. Następnie nakładamy oponę na rant obręczy. Dobrze jest kilka razy przejechać nawet taką pustą oponą razem z dętką po podłożu, wówczas dobrze się opona ułoży na rancie.
Jakie ciśnienie jest wymagane w oponach na takie starty?
Jest to przedział między od 2,5 atmosfery do około nawet 6 atmosfer w niektórych przypadkach. Trzeba następnie sprawdzić, czy ranty na obręczy dobrze się ułożyły.
To już koniec.
Lubimy ją. Codziennie rano przed pracą.
Pozdrawiam mamę, ale jazda. Pozdrowienia dla mamy.
Piasek podjechałam.
Znowu będę gwiazdą internetu. Przesadzili o ten podjazd. Najmniejsza zębatka nie działa. Trzeba pedałować nogami. Okej. To powodzenia. Dzięki. Dobry. Hej.
Na bike maratonie pełne fair play.
Tak, oczywiście i na trasie, i podczas ustawiania się zawodników w sektorach. Głównie są to ludzie, którzy od lat już jeżdżą w tym bike maratonie, są przywiązani do tej imprezy. Jest pełna kultura, nie ma specjalnych problemów.
Czyli to jest głównie zabawa, chęć spędzenia czasu na świeżym powietrzu, a nie nuta rywalizacji za wszelką cenę.
Nie no, jest duża grupa ludzi, którzy rywalizują ze sobą i ścigają się, chcą osiągać jak najlepsze wyniki. Natomiast no, również w tej masie uczestników są tacy, którzy po prostu chcą tylko zaliczyć, przejechać się, przeżyć fajną przygodę kolarską.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społecznym, realizujemy projekty aktywnego udostępniania lasu poprzez czy to utrzymanie, modernizację istniejących obiektów turystycznych, rozbudowę ścieżek pieszych, rowerowych, obiektów, które poprawią w znacznej mierze wygodę, komfort, będą przyjazne, a przede wszystkim bezpieczne, tak dla odwiedzających las, jak i dla samego lasu.
Dużo błota, no widać, i później, gdzie zobaczyliśmy banery, zaatakowałem, żeby wejść pierwszy w zakręt. No i później była dzisiaj moc, także pociągnąłem mocno i koledze nie udało się wyjść.
Sezon nie odpuszcza, non stop co wyścig, sporo błota, także już chyba przyzwyczailiśmy się do tego, że trzeba jechać w błocie.
Adrenalina jest, alergia zanika, same plusy. Także wszyscy wsiadać na rower.
Tutaj trzeba bardziej podziwiać zawodników, którzy właśnie dzisiaj na mega pojechali i na giga, bo my to tak naprawdę się bawimy na tym mini, to jest krótki dystans i zabawa.
Było bardzo szybko. Trasa jak na Wrocław górzysta. Na pewno takiej trasy nie było na Pucharze Polski tak ciężkiej jak dziś.
Rywalizacja na finiszu była fajna, Mateusz był mocny, wyszedł za koła, ja zdecydowałem się pierwszy.
Się raz w ogóle wygwoździłam, bo też przede mną ktoś stanął.
Nie wytrzymaliście tempa.
Nie. Nie, twojego nie.
Twojego nie.
Niestety urwany. Parę kilometrów trzeba było wracać na piechotę. Na hulajnodze można powiedzieć. Nie no. Niestety, szkoda, bo była szansa na dobre miejsce. Proszę bardzo. Urwane. Nie można jechać.
Trasa była dosyć płaska. Było sporo błota, ślisko było. Kilka takich sztywniejszych podjazdów, na których zaatakowałem. Przerzedziła się grupka, zostaliśmy później we dwójkę z Bartkiem. No i do końca współpraca, no i wspólny finisz, jak było widać.
Zdziwiła mnie ilość błota w tym lesie. Przez ostatnie dni był straszny upał. W nocy trochę popadało, a błota była co niemiara.
To jeszcze nie wakacje, bo spotykamy się jeszcze w Myślenicach za tydzień.
Dokładnie za tydzień odwiedzamy Małopolskę i Myślenice. Tam dystans mini tradycyjnie staramy się, żeby był w miarę przyjazny i on nie jest długi, tam jest 20 km, z tego jest dosyć długi na początku podjazd asfaltowy, później przyjemna taka droga w lesie. Natomiast dystanse te dłuższe, mega, giga, to są odpowiednio 42 i 64 km. Natomiast tam już są górki, to już jest prawie Podhale.
I myślę, że to już jest niespodzianka dla wielu osób, więc tam się szykuje raczej górskie ściganie.
Sponsorem relacji z Bike Maratonu we Wrocławiu jest Dolnośląskie Centrum Rowerowe.
Sponsorem relacji jest partner Bike Maratonu, producent wody mineralnej Staropolanka. Bogactwo minerałów. Sponsorem relacji jest Grabek Promotion, organizator etapowego wyścigu MTB Bike Adventure 2013.